Cześć kochani, dzień dobry, witam Was ponownie bardzo serdecznie na kanale House of Makeup i zapraszam Was dzisiaj na film, na myśl o którym sama byłam bardzo podekscytowana, bo pod lupę weźmiemy sobie dwa tanie podkłady, o których ostatnio bardzo głośno jest w internetach. Pierwszym z nich będzie podkład wibo Second Skin trzy w jednym, a drugim podkładem będzie Golden Rose H D. Zostańcie ze mną, porównamy sobie obie połowy twarzy i zrobimy wielogodzinny test. Zaczniemy sobie od mojej prawej części twarzy, na której będziemy testować podkład wibo Second Skin. Jest to podkład trzy w jednym. Ja go wczoraj kupiłam w Rossmannie i jeżeli mnie pamięć nie myli, to on kosztował niecałe trzydzieści złotych. I zanim go nałożę, to przeczytajmy sobie wspólnie dwa słowa od producenta. Jesteśmy na stronie Wibo i tutaj dowiadujemy się, że jest to podkład trzy w jednym z potrójną formułą Long Lasting, zawierającą wygładzający primer, korektor i podkład. Delikatnie matuje oraz skutecznie tuszuje oznaki zmęczenia i niedoskonałości skóry. Intensywna pigmentacja, bez efektu maski, zapewnia gładkie i aksamitne wykończenie. Yy, ostatnie zdanie jest ciekawe. Formuła zawiera naturalne oligosacharydy z drzewa tara o działaniu nawilżającym oraz składniki soft focus, czyli mam nadzieję, że to będzie coś, co będzie ładnie współpracowało z kamerą. Na jeden minus muszę Wam niestety powiedzieć, że wczoraj jak kupowałam ten podkład w Rossmannie, to były tam tylko trzy kolory i jedynka, dwójka i trójka były do siebie na tyle zbliżone, że wszystkie były w dosyć jasnej tonacji. I ja sobie kupiłam trójkę, wiecie, że ja lubię być bardziej opalona, a ten podkład jest dla mnie no jasny, jasny. Zobaczcie, jak on wygląda przy szyi. Także dzisiaj będę musiała sobie to wszystko jakoś tak wyrównać, żeby być jaśniejszą. Trochę żałuję, że nie ma mojego koloru, bo jeszcze jak się okaże, że formuła będzie fajna, to raczej nie będę mogła go nosić. No ale na razie nie wyrokujmy, zacznijmy aplikację. Ja nałożę sobie go bezpośrednio z tej pipetki i rozsmaruję palcem. Niestety nie, nie znalazłam tutaj na stronie żadnej informacji od producenta, w jaki sposób ten podkład powinien być nałożony, więc zrobię to swoimi rutynowymi przyzwyczajeniami. Dobra, na razie niewielka ilość. Taki okej zapach, nie jest jakiś najprzyjemniejszy na świecie. W porządku, nie jest to nic pięknego, nie jest to nic nieprzyjemnego, jest taki po prostu podkładowy. Słuchajcie, a może jest tak, że na przykład ten, ta trójka się trochę utleni? Teraz o tym pomyślałam, więc może to wcale nie będzie takie złe, no ale wczoraj jak testowałam na dłoni, to ten kolor był bardzo jasny. Rzeczywiście myślę, że on ciemnieje na twarzy, co jest moim zdaniem taką dosyć ciekawą wskazówką dla Was, bo na przykład można tego jakby nie wiedzieć, kupując podkład w sklepie, bo nie wszyscy wiedzą, że podkłady się utleniają, więc jeżeli będziecie szukali i szukały tego podkładu, to, to myślę, że warto zwrócić na to uwagę. Zobaczcie nawet teraz, przed chwilą rozprowadziłam, zobaczcie, jaka jest różnica koloru, więc on dosyć mocno się utlenia i oksyduje. Trochę sobie go jeszcze tutaj powprowadzam. I teraz wklepię gąbeczką.
Tak, no on zdecydowanie oksyduje. Na szczęście robi się ciemniejszy, więc nie będę chodziła z jakąś dużą różnicą, ale to, czego się trochę obawiam, to jest to, że na przykład podkład z Golden Rose może nie ciemnieć, nie oksydować, a wczoraj wybierając ten podkład z Golden Rose właśnie, starałam się wybrać podobne kolory, żeby po prostu nie mieć jednej twarzy ciemniejszej, drugiej jaśniejszej, a tu się okazuje, że może jednak tak skończę. Ha! Kończę sobie teraz nakładać i mam dwa pierwsze wrażenia dla Was. Pierwsze jest takie, że niestety on się nie rozprowadza najłatwiej na świecie. Na tym etapie mam trochę, może nie tyle kłopotów, co muszę się bardziej wysilić niż zwykle, żeby go dobrze rozetrzeć, bo szybko zastyga, szybko się matowi i przez to ta, to rozprowadzanie nie jest takie szybkie, tylko trzeba trochę się namachać, <laughs> żeby to rozprowadzić. A druga rzecz, czuję się bardzo niestabilnie nakładając go na twarz, bo ta pompka jest taka latająca, zobaczcie. O, nie wiem, czy to będzie teraz dostrzegalne, ale dotykam twarzy i ona się od razu, o, wygina na wszystkie strony. O, widzicie? Po prostu na każdą stronę się wygina. Jest strasznie niestabilna. O, widzicie? Przez co mam wrażenie, boję się, że ona zaraz odpadnie. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Taka mała moja uwaga. No i widzicie, trudno mi się to trochę rozciera niestety. Ale może jakby efektem dodatkowym, ubocznym i tym pozytywnym tego trudniejszego rozcierania się będzie jakaś super trwałość, oby, aczkolwiek i tak mam wrażenie, że wygląda to troszkę niestety plamiście. Kurczę, no, coś mi tutaj jakoś tak trudno. Jeszcze tutaj sobie trochę nałożę, ale o, i teraz dokładnie widzicie, jak ten podkład oksyduje. Zobaczcie, jaka jest różnica koloru po chwili. Hmm? Tu jeszcze muszę dołożyć, bo jeszcze widzę, że coś mi tutaj się nie poprzykrywało. Ale niestety myślę, że już na tym etapie mogę powiedzieć, że to raczej nie będzie mój ulubiony podkład, bo jest po prostu za suchy. Niestety jakoś tak czuję, że moja twarz jest pozbawiona takiego blasku naturalnego, a na przykład używając chociażby podkładu Givenchy, tego Matissime Velvet, który też jest podkładem matującym, nadal czuję, że ta skóra tak zdrowo wygląda, a tutaj trochę zamatowo. No i tutaj nadal mam tą plamę, widzicie to? W ogóle sobie nie mogę z tym poradzić. A ja nigdy w życiu nie mam tu plam. Dobra, na razie to zostawmy. Przechodzimy do Golden Rose. Podkład Golden Rose H D wybrałam po pierwsze dlatego, że ma bardzo dużo y, recenzji w internecie i ciekawa byłam, jaka będzie moja opinia, jeżeli chodzi o ten podkład, a po drugie on mi niesamowicie przypomina wyglądem zewnętrznym podkład, który uwielbiałam i to był jeden z moich ulubionych podkładów w ogóle w życiu i to był podkład z Laury Mercier Smooth Finish Flawless Fluid Foundation, coś takiego. Opakowania są naprawdę dosłownie identyczne. Jestem ciekawa, jak to będzie z formulacją, ale żeby Was nie zagadywać, przeczytajmy, co obiecuje nam producent. Jestem na stronie Golden Rose i tutaj się dowiadujemy, że jest to podkład nadający skórze efekt delikatnego wykończenia makijażu dzięki swojej wyjątkowej formule i zawartych w niej pigmentach, które rozpraszają światło. Podkład doskonale wygładza skórę oraz koryguje niedoskonałości i drobne zmarszczki. Jego bezolejowa i nawilżająca formuła doskonale wyrównuje koloryt skóry, zapewnia całkowite krycie oraz utrzymuje nawilżenie przez cały dzień. Zawiera witaminę E i filtr S P F piętnaście, to jest super, chroniący skórę przed szkodliwymi promieniami słonecznymi. I tutaj mała wskazówka co do aplikacji, można nakładać bezpośrednio na skórę lub na bazę. Czyli nic nie wiem nadal, jak mam nakładać, więc nałożę go tak samo jak podkład z Wibo. No dobra, no to bierzemy się za robotę. Trochę go wstrząsnę. Boję się niestety, że będzie za jasny. Ale zobaczymy. Na razie taka dosyć niewielka pompka, którą nałożę sobie na buzię. Chociaż nie, myślę, że będzie ok. Zacznę trochę wmasowywać dłonią i za chwilę sobie go dokładniej wklepię gąbeczką. O, i ten też nie ma jakiegoś mocnego zapachu, więc tutaj podobnie jak w Wibo nie jest to ani przyjemne, ani nieprzyjemne. Ha, całkiem nieźle dobrałam te kolory. Ma się to oko. Dobra, nabieram resztę na gąbkę i wklepujemy. Ha, super dobrałam te kolory. Na ten moment, jeżeli chodzi o aplikację, to Golden Rose jest o niebo lepszy i o niebo łatwiejszy, bo widzicie, dopiero co nałożyłam trzy dotknięcia gąbką i on już jest praktycznie rozprowadzony, a tutaj było mi o wiele trudniej. No, na ten moment dla mnie w ogóle różnica jest ogromna. Nie wiem, na ile to jest widoczne w kamerze, ale ja czuję się miliard razy lepiej w tym podkładzie z Golden Rose. Boże! Myślę, że to jest nawet całkiem e, fajne porównanie, że jeden podkład ma trochę inne właściwości niż drugie, bo możemy sobie wspólnie ocenić, jak osoba ze skórą suchą, czyli taką, jaką ja posiadam, będzie wyglądała w obydwu, obydwu tych podkładach. Nałożę jeszcze odrobinę na szyję, żeby wyrównać kolor. Trochę złagodzę ten nos. Na ten moment mamy godzinę dwunastą dwanaście, więc od tego czasu będziemy sobie liczyć utrzymywanie się podkładów. No sami widzicie, ja o wiele lepiej czuję się w tym podkładzie. Ten rozprowadzało mi się ciężko i to wcale nie, nie musi być tak, że podkład, który delikatnie matuje, będzie trudny w rozprowadzaniu się, bo jak wiecie, nie tylko ten Givenchy dobrze mi pracował na skórze, ale również robiłam Wam ostatnio test podkładu z Bell Hypoallergenic Nude Liquid Powder, który był w ogóle obłędnym podkładem i bardzo się cieszę, że dostałam od Was naprawdę setki komentarzy, że Wam ten podkład też się dobrze sprawdził, więc musi coś w tym być, że ten podkład jest naprawdę super. Na ten moment myślę, że też bardzo dobrze wypadnie podkład z Golden Rose, bo nie dość, że się w nim dobrze czuję, rozprowadził mi się w kilka sekund, to jeszcze bardzo ładnie wygląda na skórze, a ten podkład mam wrażenie, że tak siedzi i zobaczcie nawet, co się dzieje w okolicy nosa, czyli w okolicy, w której ja mam dosyć mocno widoczne pory. Jest on niestety uwidoczniony i myślę, że nie będzie to najlepszy podkład. Szybko ukryję zmęczenie pod okiem, używając korektora z Maybelline Anti-Age i przypudruję wszystko pudrem z Laury Mercier, którego codziennie używam, a test musi być sprawiedliwy. Twarz przypudrowana i tak sobie myślę, że warto byłoby jeszcze sprawdzić, jak te podkłady łączą się z produktami do modelowania twarzy, bo niestety czasami jest tak, że podkład wydaje się być super, a okazuje się, że niestety pod wpływem produktów brązujących i nacisku pędzla on się z twarzy ściąga, a to jest bardzo niepożądana cecha, więc teraz sobie zobaczymy, jak jest w naszym dzisiejszym przypadku. I do wymodelowania twarzy użyję sobie paletki Cali Contour ze Smashboxa, mieszając te dwa odcienie. Poczułam się teraz jak nauczycielka, słuchajcie, te dwa odcienie. Najpierw strona z Wibo. Jest ok, ale powiem Wam szczerze, że ja czuję, że ta plamistość tego podkładu, która jest widoczna teraz na mojej skórze, sprawia, że niestety ten bronzer też się nakłada trochę ciężej. Au, au, au. Nie lubię tak mówić, no ale muszę mówić szczerze. Trochę sobie tutaj przy włosach przyciemnię. Widzicie, nie jest to złe, ale ja czuję, że praca jest tutaj trochę tępawa. I teraz zrobimy sobie to samo z drugiej strony. No właśnie. I tutaj nawet <laughs> nakładanie bronzera jest łatwiejsze. Nie wiem, nie, nie, nie mam pojęcia, z czego to wynika. Oczywiście zrobimy sobie to samo przy linii włosów. Dołożę jeszcze odrobinkę, żeby ilość była taka sama. Ale tutaj ta praca jest o wiele łatwiejsza. Mam wrażenie, że tutaj bronzer się aż tak, jakby to wytłumaczyć, od razu wżera w tą stronę i jest on od razu bardziej widoczny i trudniejszy niestety w rozprowadzaniu, a tutaj sobie pracuję, dokładając kolejną warstwę. Jest to o wiele bardziej jednolite. Kochani, szybko dokończę makijaż i zaraz do Was wracam. Makijaż gotowy, robiłam go dosłownie pięć minut i tak sobie myślę, że powinnam jeszcze dwie rzeczy zrobić. Pokazać Wam, że utrwalę się mgiełką z Glam Glow, to jest Glow Setter, bo ja po prostu tego zawsze używam i na, używam i na tej podstawie będziemy sobie oceniać podkłady. I mówiłam o tym, że podkład z Wibo się utlenia, ale nie sprawdziliśmy sobie, jak jest z Golden Rose, więc zobaczmy. Ale zobaczcie, tutaj tej oksydacji praktycznie nie ma. On wygląda bardzo podobnie do tego, jak go nakładałam na początku. To utrwalamy makijaż.
<laughs> Nie mogę trafić, bo tutaj wiatrak wieje i mi po prostu zbiera tą mgiełkę. Dobra, teraz już na pewno jest. Yy, także widzimy się za parę godzin i podsumujemy sobie całość. Jestem z powrotem i mamy godzinę dwudziestą trzydzieści, więc minęło już około osiem godzin od nałożenia podkładu i możemy sobie już co nieco powiedzieć na temat obydwu stron. Zacznijmy sobie od strony prawej, czyli od podkładu wibo Second Skin. I tutaj muszę przyznać, że całość bardzo ładnie mi się utrzymała. Naprawdę, myślałam, że będzie <laughs> niestety gorzej, bo miałam dużo problemów z nakładaniem, co sami zresztą mogliście zauważyć. Natomiast on dobrze się utrzymuje, ładnie utrzymał mat na czole, bo ani jedna, ani druga strona nie była w żaden sposób pudrowana. No oczywiście tutaj jest trochę plamiście, ale to już było widoczne właśnie w momencie aplikacji. Jeżeli chodzi o nos, to wszystko mi się tutaj starło, ale na to w ogóle nie zwracajcie uwagi, to jest moja wina, bo, bo po prostu jak było mi za gorąco i czułam, że ten nos zaczyna mi się już pocić, to ja go dotykałam, nic nie dopudrowywałam, więc jakby nos <laughs> pomińmy. Trochę mi się tutaj podkład wytarł w okolicy ust, ale to też jest normalny ślad użytkowania, więc jak na takie problemy z nakładaniem to jest naprawdę nieźle. Po drugiej stronie mamy podkład Golden Rose, który nakładał mi się, jak widzieliście, znacznie lepiej niż podkład z Wibo. I tutaj fajne jest to, że rzeczywiście nie widać jakichś plam. Podkład cały czas wygląda jednolicie. Jeżeli chodzi o miejsca wytarć, no to to oczywiście jest nos i tutaj okolica ust, czyli tak samo jak w przypadku podkładu Wibo. I też się bardzo dobrze utrzymał. Jestem z niego bardzo zadowolona. Nie utrzymał się wcale dużo lepiej niż ta strona. Nawet nie wiem, czy utrzymał się lepiej. Myślę, że obydwa podkłady utrzymują się podobnie, ale uważam, że to jest podkład, do którego mogłabym jeszcze nieraz wrócić. Jedna taka mała uwaga, w sumie nie wiem, z czego to wynika, ale podkład z Golden Rose bardziej mi podkreślił tutaj zmarszczkę przy ustach niż ten podkład z Wibo. A to dziwne, prawda? Zrobiłam sobie jeszcze test flashback, bo totalnie o tym zapomniałam podczas nagrania. Uznałam, że warto jest podzielić się z Wami też taką informacją. I tutaj obydwie strony wyszły dobrze. Twarz wyszła na trochę jaśniejszą, ale podkłady są trochę jaśniejsze, bo po prostu takie były odcienie w sklepach. I do tego jeszcze twarz jakby jest na pierwszym planie, więc przy tym flashu telefonowym ona i tak zawsze ma prawo wyjść jaśniejsza, ale ważne jest to, że nie widać żadnych plam, żadnych prześwitów i tutaj całość jest jednolita, więc uznaję, że obydwa podkłady przeszły test flashback. Jeżeli miałabym ostatecznie wybrać, który z podkładów lepiej poradził sobie w tym starciu, no to chyba nikogo nie zaskoczy, kiedy powiem, że był to podkład z Golden Rose, czyli ten podkład H D Foundation. Dobrze się mi na nim pracowało, bardzo ładnie się rozprowadzał, super się utrzymał i naprawdę komfortowo się w nich czułam. Podkład z Wibo nakładał mi się gorzej, był trochę plamisty, natomiast zgrzeszyłabym, gdybym powiedziała, że jest całkowicie do niczego, bo trzeba mu to oddać, że ładnie utrzymuje tutaj ten mat. Bardzo dobrze się utrzymuje, więc być może też jest tak, że po prostu on nie nadaje się do końca do mojej suchej skóry. Myślę, że Ma szansę poradzić sobie całkiem sprawnie w przypadku osoby z-, ze skórą tłustą. Jeżeli ktoś z Was taką ma, używał tego podkładu i na przykład jest dobrze, dajcie mi znać w komentarzach. Kochani, to już wszystko na dziś. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy interesują Was takie starcia tanich kosmetyków, bo, bo jeżeli jest to dla Was ciekawy temat, to ja się tutaj coraz bardziej rozkręcam. Jest to dla mnie całkiem niezła zabawa, więc chętnie przetestuję dla Was inne kosmetyki. Jeżeli jest coś, co Was ciekawi, czekam na Wasze komentarze, piszcie mi same konkrety. A tymczasem wszystkiego dobrego, widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku i czekam oczywiście na Wasze kciuki w górę, subskrypcje, no i komentarze. Do zobaczenia następnym razem. Mua.